Czy Santander Bank Polska S.A. proponuje kredytobiorcom mającym umowy powiązane z CHF ugody? Jakie są warunki proponowanych ugód? O tym już za chwilę. Zapraszam, Bartłomiej Jąder.
Kancelaria Sosnowski Adwokaci i Radcowie Prawni.
W ostatnim czasie, przeglądając m.in. media społecznościowe, trafiają Państwo na liczne materiały zachęcające frankowiczów do zainteresowania się alternatywnymi metodami rozwiązywania sporów. Szczególna uwaga jest skupiona na ugodach, które są przedstawiane jako mniej czasochłonne i atrakcyjne finansowo dla procesu sądowego. Jednym z banków, który masowo zwraca się do swoich klientów z propozycjami ugodowymi, jest Santander Bank Polska S.A. Drogą wyjaśnienia pragnę wskazać, że wedle ogólnodostępnych danych udział kredytów frankowych w portfelu kredytowym Santander Bank Polska wynosi około 6%, a łączna wartość aktywnych umów powiązanych z CHF to około 9,1 miliarda złotych. Są to umowy, które zostały zawarte z Kredyt Bank S.A. oraz Bankiem Zachodnim WBK S.A. Nie różnią się one w znaczny sposób od typowych umów oferowanych przez inne banki w analogicznym okresie czasowym. Konsekwencją omówionej praktyki jest masowe pozywanie Santander Bank Polska S.A. przez kredytobiorców. Efektem tego jest ukształtowana linia orzecznicza w tego typu sprawach, która oparta jest głównie na unieważnieniu umowy kredytowej. Zaistniała sytuacja zobligowała sektor bankowy do podjęcia działań mających na celu przede wszystkim optymalizację kosztów związanych z procesem sądowym i dokonaniem rozliczeń z tytułu nieważnej umowy kredytowej. Mianowicie głównym założeniem ugody jest osiągnięcie pomiędzy stronami konsensusu, a zatem dokonanie wzajemnych ustępstw. W konsekwencji frankowicze są po raz kolejny stawiani w gorszej sytuacji, gdyż muszą wykazać się sporą elastycznością względem banku w celu szybszego zakończenia sporu. Nasi klienci otrzymują najczęściej od Santander Bank Polska S.A. propozycję przewalutowania zobowiązania wedle kursu narzuconego przez bank. Oznacza to przejście nad kredyt złotowy i kontynuację stosunku prawnego z bankiem w nowej formie. Dodatkowo bank ustala średnią marżę kredytu złotowego i wszystkich rozliczeń dokonuje z uwzględnieniem nowej marży, co w niektórych przypadkach prowadzi do niekorzystnych dla kredytobiorców wyników. Wyjątkiem są osoby posiadające znaczną nadpłatę nad udostępnionym kapitałem, którzy otrzymują propozycję umorzenia zobowiązania, któremu rzadko kiedy towarzyszy jakakolwiek bonifikata finansowa ze strony banku. O braku dobrych intencji po stronie banków świadczy także fakt, że ugody nie są proponowane wszystkim kredytobiorcom. Dotyczy to m.in. osób, które dokonały już spłaty kredytu oraz posiadaczy kredytów spłacanych od początku w walucie waloryzacji. Decyzja o zawarciu ugody powinna być świadoma i przemyślana, a także poprzedzona opinią prawnika specjalizującego się w sporach frankowych.
Należy zatem zwrócić się do wyspecjalizowanej kancelarii prawnej z prośbą o przygotowanie analizy umowy kredytowej pod kątem potencjalnego procesu. W ten sposób poznają Państwo przede wszystkim potencjalne korzyści finansowe wynikające z procesu, co pozwoli na ocenę zasadności zawarcia ugody. W tym miejscu pragnę zwrócić uwagę na uwarunkowania związane z wystąpieniem na drogę sądową. Istotną rolę w tym zakresie odgrywają wyroki Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej zapadłe w grudniu 2023 roku. Mianowicie w wyroku z 7 grudnia 2023 roku w sprawie C140/22 wskazano, że ani bieg przedawnienia roszczeń, ani też termin, do którego konsument może domagać się zapłaty odsetek za opóźnienie, nie są uzależnione od złożenia przez konsumenta oświadczenia o skutkach nieważności umowy kredytowej. Z kolei w wyroku z dnia 14 grudnia 2023 roku w sprawie C28/22 wskazano, że powołanie się przez bank na zarzut zatrzymania nie powoduje utraty przez kredytobiorców prawa do uzyskania odsetek za opóźnienie. W wyroku Sądu Apelacyjnego w Warszawie zapadłym 29 sierpnia 2023 roku w sprawie zawisłej pod sygnaturą 1 ACA 480/23, który oddalił apelację banku od wyroku sądu pierwszej instancji, tym samym umowa kredytu z maja 2008 roku z Kredyt Bank S.A. jest prawomocnie nieważna. Ponadto na skutek tego procesu nasi klienci uzyskali 429 tysięcy wraz z ustawowymi odsetkami za opóźnienie od 17 lutego 2022 roku do dnia zapłaty oraz łączną kwotę 21 tysięcy złotych tytułem kosztu procesu. Wbrew obiegowej opinii, korzystne wyroki nie są wyłącznie domeną stołecznych sądów, o czym najlepiej świadczy wyrok Sądu Apelacyjnego w Katowicach, wydany w dniu 18 października 2023 roku w sprawie 1 ACA 1489/21, który utrzymał w mocy wyrok Sądu Okręgowego w Bielsku-Białej z dnia 19 kwietnia 2022 roku w sprawie zawisłej pod sygnaturą 1C 1383/21. Nasi klienci mogą zatem cieszyć się już prawomocną nieważnością umów kredytowych zawartych z poprzednikiem prawnym Santander Bank Polska S.A. oraz znaczną korzyścią finansową oscylującą na łączną kwotę 375 tysięcy złotych, powiększoną o odsetki ustawowe za opóźnienie. Mając na uwadze dotychczas przytoczone fakty na temat propozycji ugodowych przedstawionych przez Santander Bank Polska S.A., należy dojść do konkluzji, iż podjęcie decyzji w tym zakresie powinno zostać poprzedzone opinią prawnika, a także doradcy podatkowego. Serdecznie zapraszam Państwa do kontaktu za pośrednictwem formularza dostępnego na naszej stronie internetowej, na podstawie którego nasi prawnicy podejmą się bezpłatnej i niezobowiązującej analizy umowy kredytowej i udzielą najważniejszych informacji na temat przebiegu procesu.
Kancelaria Sosnowski Adwokaci i Radcowie Prawni.